Hej, cześć, siemano ludzie, z tej strony Rabbitable, nagrywam ten audiolog już chyba z czwarty raz, kurde, bo cały czas zapominam, co mam kurwa powiedzieć, a nie zapisałem sobie tego. Tak informacyjnie dzisiaj będzie South Park zostaje usunięty z mojego kanału, ponieważ save mi się zepsuł, nie ma sensu, myślę, że nie ma sensu rozpoczynać tej gry od nowa. Nie wiem, nie ma sensu. Jeszcze powracając tak do Asasyna, Assassin's Creed 4 Black Flag, mam zamiar go kontynuować, tylko że na razie jest wstrzymany, bo nie mam chęci w to grać. Chciałbym coś nagrać jeszcze z Papers, Please, ale zobaczymy, jak z tą grą wyjdzie. Myślę, że pojawi się dopiero pod koniec maja, bo teraz będę miał same wycieczki i chcę wam nagrać materiału w zapas. Mam tu na myśli kolejną nową serię, w którą będę grał cały czas. Myślę, że pojawi się jeszcze relacja, kurde, z mojego wyjazdu do Londynu, do Anglii. Coś tak myślę, że nagram też. Jeszcze by tutaj coś wam chciałem. A nagrywam teraz to o 11 rano, kurde, jestem troszkę jeszcze zmęczony, bo jakieś może pół godziny temu wstałem. I chcę szybko zauploadować ten audiolog na YouTube i zabierać się do nagrywania. Oczywiście najpierw trzeba zjeść śniadanie, oczywiście, co nie? I ten, no. Dobra, to ja się z wami żegnam. To był taki krótki audiolog, taka na spontanie, żeby was poinformować o seriach i informacje główne. A jeszcze filmy będą się pojawiać, myślę, że dwa dziennie. Jak uda mi się nagrać i pomontować te wszystkie filmy, które mam, to dwa dziennie co najmniej powinny być. No, ja się z wami żegnam, cześć, cześć.